Cześć, z tej strony Michał z firmy ComfortBox. Dziś chciałem zaprezentować Wam moduł Android Auto i CarPlay zamontowany w Audi A osiem. Mamy tutaj wszystko, akurat pokażemy na przykładzie CarPlaya, czyli systemu dla, dla marki telefonów Apple. Mamy tutaj pierwszą stronę główną, tutaj po lewej stronie znajdują się akurat tutaj w tym wypadku Google Maps. Możemy też sobie zmienić mapę na tą na mapę iPhone'ową, Janosika, Waze'a. Następnie mamy dwa szybkie skróty do mapy. Jeżeli mamy włączoną trasę, to w tym miejscu pojawiają nam się komunikaty typu za trzysta metrów skręć w prawo, albo idź na przykład dalej prosto. Tu mamy ostatnio puszczoną muzykę, w tym wypadku moim jest akurat to Spotify. E, idąc dalej mamy kolejne aplikacje, które przerzuciły się z mojego telefonu. Czyli mamy na przykład funkcję telefon, czyli możemy bezpośrednio z ekranu do kogoś zadzwonić. Później mamy muzykę, czyli muzyka z telefonu, krótko mówiąc. E, mapy, to są mapy akurat iPhone'owe, wiadomości, na wiadomości możemy odpisywać głosowo za pomocą Siri. Później mamy odtwarzane, czyli to jest Apple Music. E, później mamy funkcję Car, czyli wyjście do ustawień modułu. Następnie mamy kalendarz. W kalendarzu możemy zobaczyć nasze e, wydarzenia, które mamy zaplanowane na najbliższy czas. E, idąc dalej mamy też funkcję ustawienia. W ustawieniach możemy sobie zmienić, czy wygląd ma być jasny, czy ma być ciemny. Możemy też równie dobrze sobie zmienić na przykład tapetę, która jest z aplikacjami. Idąc dalej mamy Google Mapy. Tutaj na mapach możemy sobie zmienić oczywiście wygląd też na satelitarny. Możemy zmienić na widok satelitarny. Jeżeli chodzi o wyszukiwanie, możemy wyszukiwać albo z ostatnich adresów, które mieliśmy wpisane, lub możemy wpisać po prostu najpierw adres w telefonie i on się nam od razu nam przerzuci na ekran samochodu, lub wpisać też głosowo, albo wybierając klawiaturę, którą może pojawić się na ekranie. Później mamy jakieś tam iTunes Radio, czyli radio internetowe, Spotify, czyli możemy po prostu posłuchać muzykę ze Spotify'a bezpośrednio. Niestety nie mogę pokazać, bo e, przerwie nam nagranie. Później mamy jakieś tam Teamsy, Telegram, WhatsApp działa tak samo jak wiadomości, czyli możemy odpisywać głosowo. I ostatnią aplikacją, na przykład w moim przypadku jest to Janosik. E, aplikację możemy ściągać dowolnie z sklepu App Store w moim wypadku, e, albo na przykład jeżeli używam Android Auto, no to ze sklepu Google Play. Wszystkie, wszystko nam się aktualizuje na telefonie. Moduł nie potrzebuje w żaden sposób aktualizacji, ponieważ wszystko jest, że tak powiem, pobierane bezpośrednio z telefonu. Oczywiście nie tracimy też strefy oryginalnej. Po kliknięciu jednego z przycisków możemy przejść sobie do strefy oryginalnej i oczywiście możemy sobie też wrócić ponownie na moduł. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.